Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Kalwa. Państwa moim gościem jest pani doktor Ewelina Krasicka. Witam serdecznie w studio.
Dzień dobry.
Pani jest między innymi stomatologiem, ortodontą i ukończyła medycynę estetyczną, a więc zajmuje się upiększaniem ludzi i również leczeniem. Ale o tym to powiemy, zrobimy wywiad, zobaczymy jeszcze w innym dniu. A dzisiaj chcemy powiedzieć o nietypowej rzeczy, która czasami zdarza się, szczególnie w przypadku kobiet, o przemocy. Pani Ewelina jest ofiarą przemocy. Proszę powiedzieć, jak to się stało, że pani stała się ofiarą przemocy.
Ja poznałam w młodym wieku swojego męża. Ja pochodzę, urodziłam się na Ukrainie, w Żytomierzu pod Kijowem i potem w małoletnim wieku wyjechałam z mamą do Petersburga i całe życie już młodzieńcze i nastolatkiem byłam uczącym się w Petersburgu. Tam skończyłam też studia medyczne i pod koniec studiów i zakończenia mojej edukacji w Rosji wyjechałam na wakacje i tam poznałam przyszłego swojego męża, który był i jest Polakiem. I po jakimś czasie wyszłam za niego za mąż i wyprowadziłam się do Warszawy, do Polski i tak się zaczęła moja przygoda tutaj.
A ile lat pani już jest w Warszawie?
15 lat na dzień dzisiejszy, już 15.
Świetnie pani po polsku mówi.
Bardzo dziękuję. No i tutaj też jestem pracującym lekarzem, stomatologiem, ortodontą i tak jak pan powiedział, też zajmuję się medycyną estetyczną. Natomiast poznałam swojego męża właśnie na wyjeździe i potem jak już postanowiliśmy wziąć ślub, przyjechałam do Polski, nie znałam języka polskiego, więc musiałam się nauczyć <laughs> bardzo dobrze sobie też radzić z tym, że przeprowadzka to nie jest łatwe dla każdego człowieka, więc na nowo się zaczyna tutaj życie. Ale jest uczucie czasami u takich osób, że jesteś sam po prostu zupełnie i tęsknisz za domem, tęsknisz za rodziną, no ale trzeba sobie radzić.
Miałam dobrą relację z moim mężem początkowo i wszystko nam się układało. Mamy wspólnie trójkę dzieci urodzone. W tym momencie mam chłopaków w wieku 14, 12 i 10 lat i są wspaniali chłopcy moi. I po jakimś czasie tak naprawdę w naszym związku zaczęły być jakieś takie problemy związane z przemocą. To nie było od samego początku. Były jakieś kłótnie, na początku słowne, a potem coraz częstsze, bardziej agresywne. I mój mąż miał jakieś kłopoty w swojej branży, pracy. To zawsze skutkowało tym, że człowiek jest bardziej nerwowy. No a w domu przynosi się tą złość na osoby bliskie. Niektórzy po prostu tak robią.
Czy on czynił przemoc względem pani, czy również względem dzieci? Czy to była przemoc fizyczna, czy również psychiczna?
To była przemoc i psychiczna, i fizyczna, i też finansowa. To było tylko, dotyczyło to tylko mnie, ponieważ ja w pewnym momencie próbowałam zatrzymać jego zachowanie i zaczęłam się stawiać, nie chciałam zatrzymać, więc mówiłam o tym, że mi się tak nie podoba, że do mnie się odnosi, że ja nie chcę na to sobie jemu pozwalać. Natomiast zawsze było to przekręcone w sposób taki później, kiedy rozmawialiśmy po przemocach, że to jest moja wina. I człowiek uświadamia sobie czasem, że tak jakby wierzysz tej osobie bliskiej, że to jest moja wina, że ja coś zrobiłam takiego, że wywołało jego agresję.
Czyli rozumiem, że pani uzależniła się w jakiś sposób od tego sprawcy przemocy, tak jak pani wspomniała poza studiem, że to jest tak zwany przemoc sztokholmska, czyli tak jak tam byli praktycznie uwięzieni ludzie w banku w Sztokholmie i oni wreszcie później byli uzależnieni od sprawcy przemocy.
Dokładnie. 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 Tak.
Czyli to jest ten syndrom tak zwany sztokholmski.
Dokładnie. Sztokholm. Tak.
No właśnie, jak długo to trwało i jak to wyglądało?
To trwało tak naprawdę latami i to jest bardzo ciekawe, bo jestem z wykształcenia też lekarzem. Studiowało się psychologię, wiemy, jakie człowiek może mieć reakcje. Natomiast niezależnie od tego, wewnętrzne strachy, wewnętrzne Poczucie odpowiedzialności za to, że mam rodzinę, mam troje dzieci i powinnam zrobić wszystko, żeby ta relacja z mężem była jak najlepsza, mnie bardzo mocno obciążała. I ja myślałam, że rzeczywiście to jest ze względu na to moja wina właśnie, że możliwe, że ja powinnam być łagodniejsza, nie zwracać na pewne rzeczy uwagi, ale czasami po prostu się nie dawało, bo osoba, która sprawia przemoc, cały czas przesuwa tą granicę coraz dalej. Więc jeśli nie zwracamy uwagi na przemoc psychiczną, to później jest ten kolejny krok fizycznej przemocy. Jeśli człowiek widzi, że on już sobie na to może pozwolić raz, to on zawsze to powtórzy i to zawsze się powtarza. I ja uważam, że nie wolno sobie tak jakby wewnątrz powiedzieć, że okej, to się zdarza. Nie, tak nie powinno się zdarzać. I apeluję do kobiet, że to jest tak jakby czerwone światło. Trzeba na to reagować w sposób taki, że nikt nie ma prawa cię dotknąć.
Ale właśnie, w którym momencie powinna pani powiedzieć nie, koniec, rozstajemy się, albo stawia się warunki, albo uszanujesz mnie i będziemy żyć w partnerstwie, w małżeństwie partnerskim. W którym momencie powinno się, czy jeżeli jest przemoc psychiczna, czy jeżeli rozpocznie się przemoc fizyczna, bo to jest potrzeba rady, porady dla innych osób, które są w takiej sytuacji, bo wiele jest osób w takiej sytuacji.
Bardzo wiele, bardzo wiele kobiet, bardzo wiele dzieci niestety. Są też ofiarami przemocy też mężczyźni, tylko że w mniejszej skali. Ale są wszyscy, bardzo dużo ludzi. Natomiast to jest bardzo trudne pytanie i odpowiedź na to pytanie jest też trudna, ponieważ zauważyć psychologiczną przemoc jest ciężko, bo nam się wydaje kłótnia kłótnią, słowo za słowo, ale gdzie jest ta granica, jak trzeba wyczuć, to jest indywidualne. Jedna osoba zareaguje na to, że ktoś przezywa cię innymi słowami brzydkimi i już to jest tak jakby reakcja wewnątrz, że nie, tak ze mną nie wolno, a druga osoba nie zwraca na to uwagę i idziemy dalej i potem to się rozwija, więc tu jest bardzo ciężko powiedzieć, w którym momencie trzeba reagować.
Ale teraz wróćmy do tej przemocy fizycznej.
Natomiast tak, to jest już,
Niektórzy tak uważają, bo my też zajmujemy się pomocą ofiarom przemocy, że jeżeli pierwszy raz ktoś podniesie rękę, powinno być stop, do widzenia.
tak, to rzeczywiście Najprościej to tak jakby zareagować na to w momencie, kiedy przekraczamy tą granicę fizyczności, ponieważ to jest sygnał o tym, że ta osoba nie powinna się tak do nas, w stosunku do nas się tak odnosić.
I dalej, że ta osoba nie zatrzyma się na tym pierwszym razie, prawda?
Dokładnie. Dokładnie tak. Proszę mi wierzyć, nie zatrzyma się na pierwszym razie.
Pani doktor, proszę powiedzieć o pani sytuacji, czy pani poprzez tę przemoc, jak się uzależniła od sprawcy przemocy, czy pani weszła w depresję i tak dalej, czy pani wymagała leczenia i jak to się i czy pani wyszła z tego?
Jak to się zrobi. Tak. To już opowiadam, ponieważ przychodzi taki moment, kiedy człowiek się zastanawia nad swoim życiem i człowiek, i kobiety zastanawiają się nad tym, że mamy odpowiedzialność na sobie, powinniśmy wychowywać nasze dzieci w najlepszych warunkach. I to był kluczowy moment w mojej duszy i w moim wnętrzu. I potem jak pomyślałam, że ja bym nie chciała, żeby moje dzieci, moi synowie wyrośli na mężczyzn, którzy będą potrafić szturchnąć swoją żonę, albo ją popchnąć, albo ją uderzyć, albo powiedzieć na nią brzydkie słowo, stwierdziłam, że tu jest ten moment, kiedy ja powinnam coś z tym moim życiem zrobić i zareagować. Oczywiście wymagało to pomocy z zewnątrz, ponieważ stwierdziłam, że ja sobie nie radzę, choć bardzo sobie uważam, radziłam, nie przyjmowałam leków antydepresyjnych czy antydepresantów. Natomiast zaczęłam prosić o pomoc osoby zaprzyjaźnione ze mną i moja koleżanka dała mi kontakt do psycholog, która się zajmowała osobami, kobietami właśnie w przemocy i prowadziła takie swoje pacjentki. Ja rozpoczęłam terapię, która trwała 3,5 roku i te spotkania były na początku codzienne, ponieważ nie potrafiłam funkcjonować bez mojego psychologa, musiałam rozmawiać z nią. Były dni, kiedy potrzebowałam po prostu, żeby ona mnie wysłuchała. Były dni, kiedy nie mogłam rozmawiać przez całą półtorej godziny seansu z psychologiem, chusteczkami musiałam się wycierać, bo miałam płacz.
i rozpacz, i to tak naprawdę ciężka praca jest ze sobą, aby wyjść i naprawić swoje życie. Ale w pewnym momencie daje nam, kobietom, tą motywację. Mamy odpowiedzialność za swoje życie, mamy odpowiedzialność za życie swoich dzieci i tak naprawdę jeśli my tego nie zatrzymamy, nikt tego nie zatrzyma za nas. Są oczywiście takie centrum pomocy kobietom, które doświadczyły przemoc w rodzinie od najbliższych osób. Natomiast nie zawsze można zadzwonić do takiego centrum. Czasami kobiety się wstydzą powiedzieć o tym na głos, że coś się dzieje w tej rodzinie nie tak. Ja bardzo długo to czułam, wstyd. Bardzo długo czułam, tak jak powiedziałam, winę. Bardzo długo myślałam, a jak będzie, jeśli ja się rozstanę? Przecież dzieci stracą tatę, którego też kochają. I to było bardzo trudne wyjść z takiej presji, żeby zrozumieć, że przede wszystkim to jest moje życie. I w tym życiu ja jestem najważniejsza. I jeśli ja nie będę szczęśliwa i nie będę siebie kochała i nie zadbam o siebie, to ja nie będę miała siły na zadbanie o moje własne dzieci. To jest bardzo dobry przykład, na przykład o maseczkach tlenowych w samolocie. Jak maseczka wypada, to musimy najpierw ją założyć sobie, a potem dziecku. I to powiedziała mi pani psycholog. I to do mnie bardzo dobrze przemówiła, bo ja zrozumiałam, właśnie w tym jest moja odpowiedzialność. Pomóc sobie to jest mój obowiązek, a poprzez tą pomoc dla siebie i pracę nad sobą i przeanalizowanie całego mojego życia jest też odpowiedzialnością i pomocą dla moich dzieci.
No właśnie. Czyli rozumiem, że każda osoba, ofiara przemocy, powinna jednak spotkać się z psychologiem. To jest potrzebne, zdecydowanie.
Oczywiście, to jest bardzo potrzebne.
I czy teraz już pani normalnie funkcjonuje, czy to przekłada się na te dobre relacje z dziećmi, bo one przecież mają wzór matki, nie ojca, który był sprawcą przemocy, ale matki.
Mhm. To prawda. Terapia moja była 3,5 roku, natomiast te spotkania były później coraz rzadsze, bo moja pani psycholog powiedziała mi tak: jak czujesz potrzebę, to ja zawsze jestem dla ciebie.
I były momenty, kiedy już ja czułam, że ja jej nie potrzebuję tak często, na przykład raz w tygodniu mi wystarczało się spotkać z nią na rozmowę. Potem było coraz rzadziej. W tym momencie nie mam psychologa, który by mnie prowadził i sobie bardzo dobrze radzę. A kluczowym też jest to, że z dziećmi trzeba rozmawiać. Czym jesteśmy bardziej szczerzy z naszymi dziećmi, tym oni są z nami bliżej. I tu się nawiązuje bardzo ważna relacja, ponieważ ja ze swoimi dziećmi rozmawiałam wiele razy, bardzo szczerze, tłumaczyłam im, że są rzeczy złe i jak coś złego się dzieje, my musimy reagować na to zło i nie możemy pozwalać na tym, żeby to zło się działo. Więc ja zatrzymałam to zło, które było w naszej rodzinie i moje dzieci powiedzieli mi dziękuję, ponieważ od momentu, jak my zaczęliśmy mieszkać sami i mojego męża w naszym życiu na dłuższy okres tak jakby nie stało, ponieważ on został zatrzymany i był w areszcie tymczasowym i był 7 miesięcy, a to pozwoliło zdecydowanie, właśnie ze względu na tą przemoc, to nam pozwoliło zdecydowanie troszeczkę wziąć głęboki oddech, ponieważ jak wyeliminowana jest ta osoba i jej nie ma, to po miesiącu ja przestałam czuć ściśnięty żołądek, który czułam wiele lat. Nie mogłam oddychać spokojnie. Więc dopiero później przychodzi taka refleksja, że o, to jest to samo, jakbyś był przeziębiony, czuł się źle, jak ktoś jest obok i potem choroba mija. I jest absolutne wyzdrowienie. I oczywiście ono nie następuje jednego dnia. Dzieci bardzo dużo przeżyli, natomiast kluczowym jest rozmowa i pokazanie, że może być w życiu też wspaniale, spokojnie, dobrze, że my sobie fajnie radzimy, że my sobie możemy pojechać gdzieś, spędzić ze sobą czas, że życie się toczy dalej i że to, że rodzice nie są razem i tak się w naszym życiu stało, to jest to lepsze niż być ze sobą, ale w horrorze po prostu.
Piękna, to znaczy historia w tym sensie, że skończyła się miłym happy endem. To, co było dramatyczne, pani dzięki swojej konsekwencji, pomocy psychologa potrafiła wyjść z tego, no i stworzyć dobrą relację z dziećmi. Także dziękujemy pani za tę informację dla osób, które w jakiś sposób uwikłały się w to, że mają sprawcę przemocy, tak jak pani powiedziała, to nieraz może być kobieta, chociaż mniej jest takich przypadków, najczęściej mężczyzna, który jest najczęściej silniejszy fizycznie. Także proszę reagować, ale nie tak jak pani doktor, która po długim czasie, tylko od razu, jeżeli rozeznamy, że jest przemoc, że nic nie da się z tą osobą zrobić, po prostu rozstanie, chyba że zdecyduje się na leczenie i wtedy na zmianę. Dziękuję bardzo. Państwa i moim gościem była pani doktor Ewelina Krasicka i do zobaczenia w następnym odcinku, nagraniu o służbie zdrowia, między innymi o medycynie estetycznej. Szczęść Boże, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.